Cześć, witajcie. Zimno dziś, ale to nieważne, bo dzisiaj będziemy robić pierwsze siewy do gruntu. Także zakasam rękawy, idę po wszystkie narzędzia i zapraszam Was do ogrodu warzywnego. Pewnie część z Was, tak samo jak ja, zastanawia się w marcu, czy już siać, czy jeszcze chwilę poczekać. I powiem Wam, że ja to określam na podstawie oczywiście prognoz pogody, ale jeżeli prognozowane są przymrozki w ciągu nocy, takie kilkustopniowe, ale do tego występują też takie dni, kiedy mają występować takie dni, kiedy będzie powyżej zera w nocy, to to już jest moment, kiedy można siać do gruntu w marcu. Oczywiście w ciągu dnia zakładając, że te temperatury są powyżej zera, czyli ziemia musi być tak rozmarznięta. Jeżeli mieszkacie w takim rejonie, gdzie w ciągu dnia nadal jest na minusie, w nocy jest dużo na minusie, no to wiadomo, że to nie jest odpowiedni moment. Jeżeli temperatura jest w okolicy 1-2 stopni, ale w nocy jest bardzo, bardzo zimno jeszcze, no to też jest jeszcze słaby moment. Jeżeli jest w ciągu dnia 5, 6, 7 nawet stopni, a w ciągu nocy robi się minus 2, minus 3, ale są też takie, które będą powyżej tego zera te noce, to to jest moment, żeby już siać. Lepiej czasami mniejszą ilość wysiać trochę za wcześnie, potem powtórzyć za chwilę ten siew, jeżeli macie taką możliwość, bo te najwcześniej siane warzywa no, będą najwcześniej do zbioru, ale też będą nam po prostu najlepiej rosły, bo siejemy teraz takie, które potrzebują krótki dzień do dobrej wegetacji. No a ten krótki dzień to teraz właśnie jest i w najbliższym czasie przecież jeszcze będzie. Dlatego oczywiście te siewy też się udadzą jeszcze w kwietniu, jeżeli będzie taka pogoda i tylko wtedy dostępna, dobra dla siewów, ale im wcześniej się uda to, tym lepiej dla nas i dla warzyw. To teraz koniec gadania i do dzieła. <laughs> Ja jestem podekscytowana tym, że będę dzisiaj siać, bo chociaż pogoda, słuchajcie, pozostawia wiele do życzenia, są mgły, jest zimno, ale no, wydaje mi się, że to już jest dobry moment. Słońce i tak przyjdzie. Więc co ja tu muszę zrobić? Słuchajcie, to wygląda w ogóle <laughs> kosmicznie źle ten warzywnik teraz. Jest dużo pozostałości, pewnie jeszcze gdzieś tam w ziemi będzie tutaj, o, marchew, którą muszę usunąć, pewnie jeszcze się nada do zjedzenia dla nas, a jak będzie jakaś taka bardzo zwiędlnięta, to dostaną króliki i kury. Także odkryć muszę te kartony, którymi przysłaniałam sobie grządki, wtedy kiedy siałam ozimę warzywa. <laughs> No i tak, i zaczynam sprzątać, a potem Wam pokażę, jak użyźniam ziemię i będziemy siać.
Grządka w miarę oczyszczona. Mam tutaj też swój siew ozimy marchwi na tej grządce, dlatego tego w ogóle nie ruszam. Natomiast zostawiam sobie jarmuż zeszłoroczny, bo on powoli tutaj odbija i pewnie do jakiejś sałatki młode listki się przydadzą, zanim wyrośnie nowy. Także tutaj w tej luce, która mi powstała, będę siać dzisiaj warzywa, zaraz Wam pokażę jakie. Natomiast teraz będę wzbogacać glebę o kompost i obornik. Trochę obornika granulowanego posypię, trochę kompostu, to wszystko wymieszam delikatnie z wierzchnią warstwą i tam będę siała za moment. W marcu do gruntu można już siać rzodkiewkę, sałaty lodowe. To jest chyba akurat Kinga, a to jest sałata lodowa Mogli. Groszek cukrowy, koperek ogrodowy, groch taki typowy łuskowy. Ten jest w odmianie akurat telefon i tu się ukrył jeszcze szpinak, cebula czerwona, cebula to jest cebula rawska biała oraz oczywiście marchewka. Można też siać jeszcze pietruszkę. Ja pietruszki mam wystarczająco dużo z siewu tego ozimego, ale teraz pietruszkę jak najbardziej. Poza tym fajnie by było posiać pietruszkę obok rzodkiewki, bo wtedy, kiedy wyrywamy rzodkiewkę, spulchniamy dookoła ziemię, a pietruszka bardzo to lubi i wtedy ma większe i lepsze korzenie. <laughs> Także jeżeli siejecie pietruszkę, to posiejcie ją obok rzodkiewki. I rzodkiewkę w ogóle można powtarzać też często, jeszcze rumianek przed <laughs> siew co kilka dni i wtedy rzodkiewkę mamy na bieżąco do zbioru, bo ona ma bardzo krótki okres wegetacji. Najpierw sałaty posieję je sobie rzutowo w dwóch miejscach obok siebie, a potem kiedy wzejdą, będę je sobie rozsadzać na inne grządki. One będą siane bardzo płytko, tak tylko troszeczkę, żeby były przysypane ziemią. Cała reszta będzie siana na głębokość pół jednego centymetra. Jeżeli to wszystko wzejdzie i nagle przyjdzie jakiś większy mróz, to przykryję to wszystko kartonem i mam nadzieję, że przetrwa. <laughs> Jeśli nie, to będę powtarzać jeszcze raz siewy.
Na tej grządce posieję jeszcze troszkę rzodkiewki, jeden chociaż taki pasek cebuli jednej i drugiej, szpinak i troszeczkę w narożniku kopru. Marchewki tutaj siać nie będę, bo mam ozimej całkiem sporo i chyba nie będę jej dosiewać w ogóle wiosną, jeśli ta dobrze wzejdzie. W każdym razie te warzywka pójdą tutaj, natomiast na podporę, czyli tam, będzie szedł jeden i drugi groch. Zapomniałam o grochach, mówiąc o głębokości siewu. I oczywiście grochy będę siać głębiej, bo na głębokość 4-5 cm, można nawet do 7-8. Grochy posiałam po dwa, jeśli wzejdą oba, to jednego usunę. Jeśli warunki są jeszcze takie niesprzyjające, możecie siać, jeśli macie, pod folię lub w szklarni. Ja jednak tego nie robię, dlatego właściwie z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że mam jeszcze pod folią roszponkę zeszłoroczną i nie chcę na przykład jej usuwać, bo jemy ją. A drugi powód jest taki, że musiałabym tam nosić wodę, ponieważ wiadomo, że na ogrodzie jeszcze wody nie ma o tej porze i jest to dla mnie problematyczne, dlatego wolę siać do gruntu to, co się do gruntu już nadaje.
Powtórzę teraz siewy tych warzyw, które Wam pokazałam na innych grządkach i lecę do domu, bo jest <laughs> naprawdę strasznie zimno. Do zobaczenia, do jutra, cześć!